Nawrocki zapowiada pierwsze weto. Bardzo duże ryzyko. Rządowy projekt nowej ustawy, przyjęty 24 czerwca, wywołał gorącą debatę wśród ekspertów, inwestorów i przedstawicieli branży. Prezydent-elekt Karol Nawrocki już zapowiedział, że nie podpisze kontrowersyjnych przepisów, które, jego zdaniem, ograniczają wolność i rozwój innowacji w Polsce. Czy jednak brak regulacji może być groźniejszy niż ich nadmiar? Karol Nawrocki prezydentem Polski. Jest zapowiedź pierwszego weta. Frekwencja w tegorocznych wyborach na urząd prezydenta była rekordowa. Dane PKW pokazały, że do głosowania poszło 71,63% Polek i Polaków do tego uprawnionych. W badaniu Exit Poll, ogłoszonym o godzinie 21 nieznacznym zwycięzcą wyborów został Rafał Trzaskowski. W sondażu na zlecenie TVP, TVN-u i Polsatu kandydat KO uzyskał 50,3% głosów, a jego kontrkandydat Karol Nawrocki 49,7%. Podobne są rezultaty ankiety na zlecenie TV Republika. Tutaj Rafał Trzaskowski uzyskał 50,17%, a Karol Nawrocki 49,83%. Po godzinie 23 podano wyniki pierwszego Late Poll. Z nich wynikało, że prezydentem Polski zostanie Karol Nawrocki. Kandydat obywatelski zebrał 50,7% głosów, a Rafał Trzaskowski 49,3%. Kolejny sondaż Late Poll, opublikowany po godzinie 1 w nocy, wskazywał już na dwuprocentową przewagę Karola Nawrockiego nad Rafałem Trzaskowskim. Już wtedy było wiadomo, że tylko cud uratowałby kandydata KO. Ostatecznie, w poniedziałek 2 czerwca nad ranem wszystko stało się jasne. Jak podała Państwowa Komisja Wyborcza, prezes IPN-u został nowym prezydentem Polski. Karol Nawrocki uzyskał 50,89% głosów, a Rafał Trzaskowski 49,11%. Ponadto frekwencja wyniosła 71,63%. To najlepszy wynik w historii wyborów prezydenckich w Polsce, od 1989 roku. 6 sierpnia Karol Nawrocki oficjalnie rozpocznie swoją pierwszą kadencję.
Zamieszanie po przyjęciu przez rząd projektu ustawy. Nawrocki postawi weto. Rządowy projekt ustawy o kryptowalutach, przyjęty 24 czerwca, wywołał burzę w środowisku inwestorów. Wielu z nich uważa, że nowe przepisy są zdecydowanie bardziej restrykcyjne niż unijne regulacje. Nowa ustawa ma wprowadzić szczegółowe zasady dotyczące emisji kryptowalut, ofert publicznych oraz nadzoru nad ich obrotem. Komisja Nadzoru Finansowego ma uzyskać większe uprawnienia w kontrolowaniu rynku, co, zdaniem rządu, ma zwiększyć bezpieczeństwo inwestorów. Dr Michał Możdżeń, ekonomista z Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie, podkreśla, że wprowadzenie regulacji jest niezbędne. Brak regulacji tego rynku generuje bardzo duże ryzyko od strony inwestorów. W kryptowalutach łatwo o oszustwo. Gdy w reklamach pojawiają się celebryci, bardzo wielu ludzi decyduje się na inwestowanie. Zdarza się to niejednokrotnie przy nowych kryptowalutach, różnego rodzaju podejrzanych memecoinach. Z reguły okazuje się później, że większość takiej kryptowaluty posiadał jej twórca, który sprzedaje ją z zyskiem, zostawiając klientów detalicznych na lodzie. Ich wartość jest oparta na krótkookresowym, wygenerowanym zaufaniu, powiedział Nextgazecie.pl. Ekspert zwrócił uwagę, że często twórcy nowych kryptowalut sprzedają je szybko z zyskiem, pozostawiając nieświadomych inwestorów z bezwartościowymi aktywami. Przypomniał również głośną sprawę kryptowaluty dolar Libra, która zyskała popularność po tym, jak promował ją prezydent Argentyny Javier Milei, a która finalnie przyniosła inwestorom duże straty. Według doktora Możdżenia obecnie kryptowaluty pełnią głównie funkcję spekulacyjną, a ich rozwój nie wspiera realnej gospodarki. Wyraził jednak nadzieję, że w przyszłości kryptowaluty będą miały użyteczne zastosowanie. Jak podkreślił, teraz trzeba jednak wprowadzić regulacje, nawet te restrykcyjne. Uważam, że aktualnie ze wszech miar słuszne i konieczne są regulacje w tej dziedzinie, nawet dość restrykcyjne. Przedstawiciele środowiska zwracają uwagę, że to zmniejsza innowacyjność tego sektora i możliwość pojawiania się nowych podmiotów.
Jednak innowacje na tym rynku to nie są innowacje, które mają dostarczyć lepsze produkty konsumpcyjne albo lepsze sposoby produkcji jakichś dóbr. Na tym etapie mają one charakter czysto finansowy. Szacunki mówią, że próbuje tego nawet kilkanaście procent Polaków. Mocne regulacje tego rynku pozwalają zminimalizować ryzyko związane z inwestowaniem w kryptowaluty, mówi nextgazecie.pl dr Michał Możdżeń.